Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku o wykopkach. Tym razem z nami jest Rutek. Witam Was serdecznie już przy pierwszym ciekawym fancie. Jest to, słuchajcie, element zapalnika. Element zapalnika w dobrym stanie. Spójrzcie, ładnie zachowany. Wybite są jakieś, jakieś numery. Tak więc pierwsza znajdka wpadła. O, tutaj zawadziłem nawet szpadlem. A ja ruszam dalej. Kolejny fancior wpadł mi tutaj z dołeczka. Wygląda jak łuska, lecz nią nie jest. Jest to element, element zapalnika. Proszę bardzo. No, jest, więc mogę ruszać dalej. No, tym razem wpadła łuska, łuska od Mausera. Rocznik czternasty, dwie eski i szósty miesiąc chyba. Tak więc mauzerówka jest. Podążam dalej. A więc wpadła w końcu jakaś krągłość. I cóż to może być? Wiecie co? To jest, słuchajcie, międzywojnie. Międzywojnie. Wydaje mi się, że to... Oj, kurka wodna. <laughs> Wydaje mi się, że jest to pięć, pięć groszy. Nie! O ja. Ha. Wiecie co? To jest dwadzieścia groszy. Ale jaja. dwadzieścia groszy międzywojnie. Stan, no taki, że tak powiem, mm, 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 do doczyszczenia. Ale fajnie. Bardzo już się cieszę. dwadzieścia groszy międzywojnie wpadło, więc mogę ruszać dalej. No i cóż, kochani. Doczekaliśmy się P R L-a. Dzień bez P R L-a, dzień stracony.
Rocznik. dwieście dziesięć groszy, sześćdziesiąty pierwszy rocznik. Dziesiątka. Dobra. Do następnego. Wpadł kolejny P R L, ale P R L, który cieszy znalazcę. Duże, ładne, dwa złote. Ja to na to mówię kłosy, niektórzy mówią jagódki. Mogą być i jagódki. Rocznik pięćdziesiąty ósmy, stan ładny. No. Kontynuujmy. No dobrze, moi drodzy, czas na podsumowanie tego, co udało mi się dosyć dużym wysiłkiem wykopać. Eee, najcenniejsza fan, fanty, no to wiadomo, tutaj te dwa złote, dwadzieścia groszy międzywojnie wygląda tragicznie. dziesięć groszy P R L-owskie, yy, ładnie wyglądające elementy tego zapalnika, trochę łusek tutaj. Ta jest trochę większa, bo to jest jakaś, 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 jakaś myśliwska. No jak zawsze wiadomo, no tutaj elementy jakichś sztućców, yy, też fragmenty zapalnika. Tym razem a, a, a ameliniowy, łódeczka, kolcoki takie pierdu, pierdu, pierdu. No dobra. A więc, kochani, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.